Redakcję R N kropka E U wspiera sklep OleOle. Elektronika w internetowej cenie.
A R N dot E U.
Uff. Poprzedni odcinek był strasznie długi, ale cieszę się, bo widzę, że się wam spodobał. Przejdźmy zatem do świeżych newsów, zaczynając chyba od najgłośniejszej aferki w tym tygodniu. C D Projekt został zhakowany. Nie mają chłopaki lekko. Nie dość, że ostatnia gra nie wyszła w stanie, no, zadowalającym i muszą się teraz męczyć z łataniem jej na żywym organizmie, co z pewnością nie jest przyjemne, to teraz grupa hakerów włamała się do wewnętrznych zasobów firmy i udało jej się wykraść pakiet wrażliwych danych. To tylko pokazuje, że nawet zaawansowane technologicznie firmy nie są odporne na takie ataki. Choć podejrzewam, że w tym całym bałaganie związanym z premierą po prostu ktoś dał się sfishingować. I no tak się zaczęło. A co się właściwie stało? Przedwczoraj, czyli dziewiątego lutego, gruchnęła wiadomość, że bliżej nieokreśleni hakerzy zdołali dobrać się do wewnętrznych zasobów firmy, robiąc przy tym sporo szkód. Zdołali skopiować cały kod źródłowy Cyberpunka, niewydanej części Wiedźmina trzy, Gwinta, zgarnęli komplet dokumentów dotyczących księgowości, administracji, prawa, H R, inwestorów, a na koniec zaszyfrowali co się tylko da, po czym zagrozili publikacją, jeżeli firma nie przystąpi do negocjacji w sprawie okupu. C D Projekt zareagował radykalnie, ale mimo wszystko chyba słusznie i w myśl zasady, że z terrorystami się nie negocjuje, od razu wydał publiczny komunikat dotyczący całej sprawy, jasno dając do zrozumienia, że żadnego okupu nie będzie. Zapewnili przy tym również, że przynajmniej nie wyciekły dane zwykłych użytkowników. W odpowiedzi na taki ruch niemal z miejsca w sieci zaczęło robić się gorąco. Dość szybko został opublikowany kod źródłowy Gwinta, który z całej wykradzionej paczki jest prawdopodobnie najmniej cenny, więc hakerzy postanowili go po prostu wypuścić, żeby uprzykrzyć C D P-owi życie. Z drugiej strony takie ataki nie są tanie, więc mało kto je robi z nudów. Kody źródłowe pozostałych gier i co cenniejsze dane zostały wystawione na sprzedaż. Dzisiaj również, czyli jedenastego lutego, doszły do tego kolejne problemy. Jako że wyciekły dane wrażliwe pracowników spółki, wydano pilne zalecenie, by zastrzegli swoje dowody, ale najwyraźniej włamywacze działają szybko, bo część ludzi już zgłosiła, że próbowano wziąć na nich kredyty. We frankach. Chorzy sadyści. W sieci pojawiły się też głosy i teorie spiskowe, że to C D P sam sprokurował ten atak hakerski, żeby móc powiedzieć, że oj, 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 jacy jesteśmy biedni, kurczę, słabo. Ja na to odpowiadam, to by było strasznie głupie i mało efektywne. Mają lepsze rzeczy do roboty. Jak chcecie szukać spisku, to zapraszam. Mam dla was spisek. W ramach unijnego projektu dziesięciu tysiącom niesamodzielnych seniorów na obszarze Małopolski rozdano specjalne elektroniczne opaski umożliwiające w razie potrzeby szybki kontakt z pogotowiem. I kurczę, projekt fajny, pożyteczny społecznie, gdyby nie kilka rzeczy. Przede wszystkim na projekt poszło trzydzieści osiem milionów złotych ze środków Unii Europejskiej oraz polskiego rządu. No, Kwota niebagatelna, ale wiadomo, innowacje kosztują. I takimi innowacjami rząd na stronie gov kropka p l nie omieszkał się chwalić, że rozwiązania właśnie polskich naukowców ratują w tej chwili życia seniorom. I wszystko mogłoby pójść dobrze, gdyby nie jeden mały szkopuł. Ktoś się zczaił, że na Alibabie u MyFriendów można dostać identyczne opaski za osiemdziesiąt złotych od sztuki, ergo dziesięć tysięcy kosztowałoby osiemset tysięcy złotych, a nie trzydzieści osiem milionów. Innymi słowy, naukowcy najwyraźniej nie opracowali rzeczonych opasek. Co zatem zrobili specy z Comarchu? Pozostaje nam się domyślać, bo prześledziłem socjalki firmy i nie znalazłem żadnych wyjaśnień dotyczących sprawy. Spółka najprawdopodobniej kupiła opaski od Chińczyka, po czym, miejmy nadzieję, opracowała własny soft i wdrożyła go do pracy na naszym polskim gruncie. Ponoć w ramach tego grantu powstały również specjalne centra teleopieki. Ale czy był to proces na tyle skomplikowany, by kosztował trzydzieści siedem milionów? Nie wiem. Wiem natomiast, że z grantów rządowych i unijnych trzeba się bardzo precyzyjnie rozliczać, a takie rozliczenia zazwyczaj podlegają pod prawo do informacji publicznej, więc jest spora szansa, że się dowiemy, na co poszły te pieniążki, hehehe. Pieniążki za to na pewno w najbliższym czasie nie trafią do Google'a. On również ostatnimi czasy nie ma najlepszej passy. Najpierw Australia stanęła okoniem i chce, by gigant płacił za indeksowanie treści stanowiących własność intelektualną, co z mojej perspektywy faktycznie nie ma sensu, ale nie wgryzłem się w temat. Następnie polski rząd ogłosił ustawę o daninie solidarnościowej od mediów, który to projekt moim zdaniem jest fatalnie napisany, ale nie mam siły go teraz komentować. By w końcu przyszła pora na ostateczny cios. Twórca popularnej gry Terraria ogłosił, że jego gra nie trafi na Stadię, mimo że została już na tą platformę zapowiedziana. A dlaczego? Ano dlatego, że Andrew Spinks, twórca gry, wyhaczył od Google'a bana. I być może nie byłoby jakiejś strasznej dramy z tym związanej, gdyby nie fakt, że nikt mu nie powiedział, dlaczego dostał tego bana i od trzech tygodni jest kompletnie olewany przez korporacyjny support. Stwierdził zatem, że skoro gigant nie chce mieć z nim nic do czynienia, to jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubańczykom, jego gra nie pojawi się na streamingowej platformie Google'a. Część ludzi wytknęła mu, żeby nie zachowywał się dziecinnie i nie karał fanów gry za poczynania korpo. Z drugiej strony ja mu się nie dziwię, że jest wkurzony. Wyobraźcie sobie, że tracicie z dnia na dzień dostęp do swojej skrzynki pocztowej, którą mieliście przez piętnaście lat. Całe archiwum, wszystkie kontakty prywatne i biznesowe znikają w ułamku sekundy. Nie jesteście w stanie odebrać i odpisać na nowe potencjalnie ważne wiadomości. Nie jesteście w stanie odzyskać haseł i tokenów uwierzytelniających, jeżeli przychodzą na zbanowaną skrzynkę. Ale to nie wszystko. Mieliście jakieś ważne dokumenty na Google Drive?
No to słabo, bo już nie macie. Mieliście wykupione premium i jakieś filmy na YouTubie? No, wielka szkoda. Większość waszych aplikacji na telefonie Android jest połączona z kontem Google? Kurczę, słabo. piętnaście lat budowania pracowo-prywatnego profilu w danym ekosystemie zmiecione bez słowa wyjaśnienia i możliwości odwołania. To są realne problemy i koszta dla biznesu, ale też spory stres dla kogoś, kogo większość życia toczy się online. Nie dziwię mu się, że jest sfrustrowany. A wy wyłapaliście kiedyś bana od korporacyjnego giganta? Ja o dziwo nie, jeszcze. Powiedzcie w komentarzach, czy wam się zdarzyło i jak sobie z tym poradziliście, albo czy zgadzacie się z tym, że nie będzie Terrarii na Stadii. Chętnie poczytam wasze opinie. Zróbcie backup swoich kontaktów i do usłyszenia w przyszłym tygodniu. Pa, pa!